Witam Was bardzo serdecznie, mam na imię Klaudia i chciałam Wam pokazać nowości książkowe oddziału dziecięcego, czyli nasze top sześć najbardziej chodliwe, najbardziej zaczytane książki w tym sezonie. Pierwsza książka to książka Uratuj Ziemię. Jak sam tytuł wskazuje, książka ma wymiar proekologiczny. Uczy młodego czytelnika, jak dbać o nasze środowisko. Jest podana w bardzo przystępnej formie, ponieważ mamy tu takie folie nakładki, gdzie po przełożeniu tej folii dowiadujemy się, jaką postawę powinniśmy przyjąć. I tak na przykład sprzątaj śmieci, widzimy dziecko w oceanie i wszelkie stworzenia, które tutaj skazane są na śmieci, a po przełożeniu widzimy, że dzieci wrzucają te śmieci do kosza. Więc książka ma wymiar edukacyjny. Druga książka to książka Toma Fletchera. W mojej, twojej książce jest potwór. I ten wesoły potworek zaprasza dzieci do zabawy. Naszym zadaniem jako młodego czytelnika jest pozbycie się potworka z książki. Książka wymaga od czytelnika interakcji. I teraz tak, to nie działa, tylko się śmieje i nadal jest w twojej książce. Spróbuj go zdmuchnąć. Dmuchnij bardzo mocno i przewróć stronę. Dmuchamy na potworka, próbujemy się go pozbyć i na następnej stronie. Teraz poszło lepiej, poleciał daleko, ale nadal jest w twojej książce. Przechyl książkę w lewo. I tak poprzez kolejne strony yy, próbujemy pozbyć się potworka. Summa summarum potworek nadal zostaje w książce. Kolejna książka, jeszcze gorąca, jeszcze cieplutka, to Ikabuk Rowling, autorki Harry'ego Pottera. Książka jest dedykowana dla czytelników od siódmego do dziewiątego roku życia, ale myślę, że cała rodzina będzie miała świetną zabawę. Ikabuk Rowling pisała w międzyczasie, w odstępach, kiedy pisała Harry'ego Pottera. Jak się okazało, książka ta nigdy nie miała ujrzeć światła dziennego, ponieważ przeleżała dziesięć lat na strychu, ale jak sama autorka przyznaje, pandemia COVID spowodowała to, że postanowiła dokończyć tę powieść. Ona tą baśń opowiadała najpierw swoim dzieciom na dobranoc, a kiedy przyszła pandemia i dzieci zostały zamknięte w domach, postanowiła, że coś dla tych dzieci zrobi i dokończyła Ikabuka. Ona najpierw udostępniała linki na stronie z poszczególnymi rozdziałami, a później poprosiła młodych czytelników o stworzenie ilustracji do książki. Ikabuk nie ma nic wspólnego z Harrym Potterem, natomiast jest baśnią o potworze Ikabuku, tak? Ikabuk od Ichabud oznacza niesławny, o czym mówi Rowling, i jest to legenda, taka baśń o królu, o potworze. Naprawdę wspaniała książka, tak jak Rowling pisała Harry'ego i wciągnęła młodych czytelników, tak Ikabuk też świetna pozycja.
Kolejna pozycja na naszej top liście bestsellerów to W Robaczkowie, Wielki Pożar Łąki. Polska autorka Katarzyna Biegańska, ilustracje również Monika Suska. Dlaczego ta książka jest najbardziej wypożyczana? Po pierwsze ze względu na format. Dzieci lubią, jak jest coś dużego i coś kolorowego. Tu okładka zdecydowanie przykuwa uwagę. A jeśli otworzymy ją w środku, widzimy przepiękne ilustracje nasycone barwami. Dzieci bardzo lubią, jeśli coś jest kolorowe. Fabuła również oczywiście ciekawa, na końcu z puentą. Także też wymiar edukacyjny w tej książce znajdziemy, plus świetną zabawę. Nasza kolejna nowość. Gdzie mieszka szczęście? Tutaj wygrywa szata graficzna. Oczywiście ilustracje też robią wrażenie, ale możliwość, jakie ma tu młody czytelnik, zaraz Wam pokażę, tutaj otwierane plansze, to jest coś, co dzieci kochają. I tutaj mogą, o, zajrzeć do środka, jak w środku wyglądał zameczek. Ogólnie książka opowiada o historii, o historii trzech myszek. Yy, Tutaj młody czytelnik ma takie sp- poczucie sprawstwa, tak, bo może sobie otworzyć, zobaczyć. Przepiękna książeczka z bardzo interesującą puentą, także również jest bardzo często wypożyczana. I ostatnią książeczkę, którą chciałam pokazać, to jest książeczka popularno-naukowa. Co się dzieje z pogodą, dlaczego klimat się zmienia. W oddziale dziecięcym nie tylko bajki, ale tak jak mówię, również książki popularno-naukowe, które w jasny i przystępny sposób tłumaczą dzieciom, co się dzieje z otaczającym światem. I jest to podane również w bardzo przystępny sposób, te wszystkie wiadomości w formie komiksu, ciekawostek i różnych kolorowych ilustracji. W oddziale dziecięcym jest naprawdę bardzo, bardzo dużo ciekawych książek. Ja tu tylko namiastkę pokazałam tego, co my tutaj posiadamy. Myślę, że dla każdego znajdzie się coś ciekawego. Serdecznie zapraszamy.